Kochani, <laughs> z tej strony Nina. Dzisiaj się śmieję, że trochę w innej postaci będzie filmik. Połączenie tego, co robię, czyli y, nagram przyrodę, a jednocześnie podzielę się jakąś refleksją. Właśnie obecność kaczek sprowokowała mnie, żeby mm, nagrać filmik, który już od dawna krąży w mojej głowie. Jak część z Was ogląda filmy, oglądała filmy z kurami, z kaczkami, z kaczogrodu, jak ja się śmieję, to nagrałam jeden filmik, bądź jak kura, tylko która. I wtedy przyszedł właśnie mi pomysł, żeby nagrać bądź jak kaczka. Ach, skąd pomysł? No, to, że kaczki są boskie, to swoją drogą. Ale y, tak naprawdę to jest też y, tytuł medytacji dla waty y, autorstwa Marii Nowak-Szabat z Agni Ayurveda. I to jest medytacja, która szczerze mówiąc najbardziej y, utkwiła mi, najbardziej y, pracowała we mnie. Przyznam, że nie znam jeszcze wszystkich, bo jeszcze nie znam wszystkich y, medytacji dla kafy. Ostatnio Maria je y, stworzyła. Natomiast y, rzeczywiście medytacja dla waty, y, bądź jak kaczka, po prostu mega we mnie pracowała. Po prostu wiele razy łzy popłynęły. Też stała się ta medytacja, albo dokładnie opis, który proponuje Maria. Ta medytacja mówi o tym, że wata jest bardzo wrażliwa. Bardzo wrażliwa i w tej wrażliwości jest również wrażliwa na krytykę. I Maria właśnie zachęca, żeby być jak, jak kaczka. Dlaczego? Dlatego, że nawet się chyba takie, przypomniałem takie powiedzenie, żeby spłynęło po tobie jak po kaczce. No właśnie chodzi o to, żeby spłynęła krytyka jak, jak woda po kaczce. Tak po prostu przepłynęła i nie dotykając serca. Pamiętam, że obraz właśnie Bądź jak kaczka popracował ze mną w momencie, kiedy pracowałam z Justyną de Prado z Wytwórni Obfitości. Pracowaliśmy nad przekonaniami i doszłam do... zobaczyłam siebie w którymś, w pewnej wizualizacji jak takiego jeża, który po prostu kolcami chroni się mm, przed innymi. I była zachęta ze strony Justyny, żeby właśnie mm, tak pracowałyśmy, żeby przemienia, przemieniałam ten obraz kolców w, w, tak, żeby to mi służyło. Najpierw się pojawiły mm, takie gąbczaste kolce, w kształ-, y, przetransformowałam je w kolce takie mm, gąbczaste w tęczowym kolorze.
Teraz kaczuszki się myją. Natomiast e, ostatecznie ten obraz to też e, trochę mm, inspiracja takiej karty Dixie, jest taki, taka postać w takim płaszczu. Właśnie te kolce zamieniły się w płaszcz z piór, tęczowy płaszcz z piór. Że właśnie, żeby ta krytyka, wszelkie rany, które czasami, pewne słowa, które bolą, po prostu, żeby spływały po mnie, jak właśnie woda po, po kaczce. Także ach, ten obraz towarzyszy mi często i wiem, że on dużo mi pozwala tak jakby właśnie puścić, żeby różne takie, um, czasami jak ktoś rzuci jakieś bolące słowo, żeby to po mnie spłynęło. Bo choć w ciele niewiele mam waty, jednej z dosz, <laughs> tak naprawdę mam w, czo- w czole i w pośladkach, to i zdecydowanie ta pita z kafą królują, tak w umyśle. No, wata tańczy z pitą, wzajemnie y, się wspierając w tańcu, czasami się podkręcając i właśnie ta, ten obraz y, mnie w takim płaszczu z piór bardzo mi pomaga, kiedy, mm, kiedy w tej swojej wysokiej wrażliwości ktoś y, pozwolę się dotknąć jakimiś słowami. Także tutaj mogę podziwiać kaczki. Jestem w Augustowie. <laughs> Bardzo zaskakująca podróż na koniec mojej podróży. Powiem Wam, że jestem nad jeziorem, którego nazwy nie pamiętam. Natomiast jak spojrzysz na, naz- na mapę, to jest to to niższe jezioro, bardziej po lewej stronie. A tu za tymi mm, drzewami jest jakoś przesmyk, być może, być może po lewej, być może po prawej, tego nie wiem. Jest w każdym razie, łączy się to z drugim jeziorem, które właśnie na mapie patrząc jest bardziej na górze i, i bardziej po prawej stronie. No, Augustów ma przepiękne tutaj tereny nad jeziorem i właśnie w tej części, której ja bywam codziennie, jak na razie, to kaczuchy królują. Uwielbiam na nie patrzeć. Od razu mi się przypomina, jak właśnie zimą obserwowałam kaczki, tam sobie upodobałam głównie bieguski. Ale naprawdę, no, mają coś sobie takie kaczki, że ja <laughs> lubię na nie patrzeć. One mnie wyciszają, uspokajają. Więc tym pozytywnym akcentem po prostu naprawdę bądź jak kaczka. Niech to cię ukoi, utuli i mm, da energię do tego, żeby mm, nie przejmować się różnymi. Każdy z nas ma jakiś trudniejszy dzień. dzień. Tak naprawdę mm, nie o to chodzi, żeby właśnie mm, pozwalać tym trudnym słowom, żeby w nas pracowały, tylko y, właśnie utulmy się takim płaszczem z piór i pozwólmy, żeby wszelka krytyka spływała po nas.
A także wszystkiego dobrego. Uwielbiam też kaczki w parach, to tak na koniec. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Cię bardzo ciepło z Augustowa. Pa!